Biżuteria jest w pewnym sensie magiczna. To są takie małe przedmioty, które zakładasz i które sprawiają, że czujesz się piękniejsza albo bardziej pewna siebie. To jest nasza filozofia, którą dzielimy się z Wami już od lat. Chcieliśmy pójść o krok dalej. Naszym marzeniem było zaprojektować okulary przeciwsłoneczne i wprowadzić je do naszej oferty. Chcieliśmy mieć pewność, że będą najwyższej jakości, dlatego nawiązaliśmy współpracę z polską marką JAI KUDO, która jest liderem na rynku optycznym.
Współpraca marki Ania Kruk i JAI KUDO to duże wyzwanie. I bardzo dobrze, właśnie takie lubimy. Synergia wzornictwa Ani i nasze 17-letnie doświadczenie w branży optycznej pozwoliło stworzyć produkt, co do którego jestem przekonany, że spełni Wasze oczekiwania. Produkt, który trzymam w rękach, to nie są zwykłe okulary. Wykorzystaliśmy najwyższej jakości soczewki przeciwsłoneczne z filtrem UV400 rekomendowane przez optyków. Z kolei niezwykły włoski hipoalergiczny acetat nadał im tego fantastycznego koloru. Metalowe modele wykonane są ze stali szlachetnej. Dzięki temu okulary te nie tylko świetnie wyglądają, ale przede wszystkim całkowicie chronią Twój wzrok.
DNA naszej marki to bardzo mocne osadzenie w trendach. Patrzymy na to, co jest modne na świecie i wprowadzamy to na polskie ulice. Czasami coś nam się zaczyna podobać i same nie wiemy dlaczego, a to jest po prostu ten mega trend, który zaczyna być widoczny. Tak mamy w tej chwili z estetyką lat 70. Wracają do nas spodnie dzwony, wraca do nas kolorystyka, która była specyficzna dla tego okresu czasu. Nasze okulary przeciwsłoneczne są mocno inspirowane ikonami mody z tamtych czasów. Każdy model to jest inny typ, inny wzorzec kobiecości. Jackie to elegancja, Lara to siła, Alexa to odrobina ekstrawagancji, a Bianca to jest klimat retro. Lubimy błyszczeć, dlatego wykorzystaliśmy nasze biżuteryjne know-how, żeby pokazać Wam drugi mocny trend – łańcuszki do okularów, które z jednej strony są praktyczne, a z drugiej strony dodają Tobie właśnie tego modowego looku. Każdy z modeli okularów ma dopasowany do niego łańcuszek. Oczywiście możecie też je mieszać, ale nasz koncept był zaproponować Wam dwa łańcuszki, które są bardziej basicowe, uniwersalne i dwa łańcuszki, które są troszeczkę bardziej modowe i ekstrawaganckie. Na przykład do okularów Jackie zaprojektowaliśmy łańcuszek z perłami. Perły są od zawsze symbolem klasy i elegancji. A z kolei do okularów Bianca, które są rude i bardzo mocno osadzone w stylistyce retro, sięgnęliśmy do zaskakującego materiału, jak na markę modową, bo wykorzystaliśmy tam drobne bursztynki i wyglądają naprawdę super, wplecione w ten delikatny łańcuszek. Mam nadzieję, że spodoba Wam się nasza mała rewolucja i będziecie zaglądać do nas nie tylko po biżuterię, ale też po takie akcesoria jak okulary przeciwsłoneczne. Jestem ciekawa, czy już tego lata przypadkiem spotkam na ulicy kogoś w naszych okularach. To byłoby super. Jestem bardzo ciekawa też, który model będzie tym hitem. Która z tych postaci, czy Lara, czy Jackie, czy Alexa, czy Bianca okaże się Waszą ulubioną.